Cześć, tu Mamik.
I Lidia?
Zapraszamy na kolejny odcinek po partyjce. Dzisiaj po partyjce jesteśmy w terraformacji Marsa, ale w wersję kościaną. Lidia Wam przeczyta wprowadzenie.
Terraformacja Marsa. Gra kościana to gra, której mechaniki opierają się zarówno na kartach, jak i kościach. Gracze używają specjalnych kości, aby rozwijać swoje korporacje i terraformować Marsa, przekształcając tę planetę w nowy dom dla ludzkości.
I to by było już, a z portalu BGG mamy tak, gra z 2023 roku jest reimplementacją tej dużej terraformacji. Dodane kości są od 1 do 4 graczy, najlepiej według serwisu na dwóch graczy się gra, 45 minut gry, 14 plus, mamy tutaj społeczność powiedziała, że 10 plus, ciężkość gry 2,34 na 5. Teraz co mamy? Wykonanie, nie?
Tak, wykonanie gry. My sobie to już sprawdziliśmy. Karty są dość grube, <laughs> tylko są troszeczkę mniejsze, nie?
Tak, że są foliki.
Wszystko jest takie miniaturowe.
Tak, dokładnie. Jest wersja pomniejszona. Mamy kości, które są wytłoczone. Tak, mamy prawdopodobieństwo ścianek na podpowiadajce.
To jest bardzo fajne i bardzo pomocne w grze.
Pomocne i fajne. Te żetony są trawy i miasta dwustronne. Jeziora i te takie specjalne, takie jak te są standardowe.
Nie są.
Kostki, żetoniki te jokerów są ok. Wszystko wydaje się takie, nie ma się do czego przyczepić na siłę, nie?
Nie ma, dokładnie.
Regrywalność, czyli to, co się tutaj zmienia.
Wydaje mi się, że jest duża zmienność, nie?
Tak, no, gra jest oparta na losowości poprzez kości. Mamy 5 rodzajów, tak?
Tutaj na przykład sobie losujemy trzy różne kolory, tak?
Bierzemy 5 i z tych 5 wybieramy 3, jakie nam wyjdą, sobie rzucamy i to będzie punktowało na koniec gry z tych kart, z tego stosiku kart, który jest dosyć duży.
A, trzy. Kulamy.
Do tego mamy cele, o które się będziemy ścigać, których też mamy troszkę tych
Jest, nie? Troszeczkę ich, żeby zmieniać.
celi, tak? Dwustronna mapka. Do tego mamy karty bonusowe. Też jest ich troszkę, no i tak jak rozmawialiśmy wcześniej, że mamy karty korporacyjne, to co ostatnio nagrywaliśmy, nowe wspaniałe światy, gdzie tam brakowało nam, bo było po jednym ludku, także tutaj mamy tego aż nawet za dużo, bym powiedział delikatnie.
Tutaj są. Tak, dosyć sporo ich jest.
I dosyć wszystko się różni. Do tego w grze mamy już dodatek, pierwszy zestaw korporacji, czy coś tam jest na końcu instrukcji powiedziane, co tam jest dodane. Także regrywalności troszkę tutaj macie.
Dokładnie.
Nie? Długość gry? Dłużyła Ci się gra?
Nie.
Nie dłużyła Ci się.
Nie dłużyła mi się.
Zobaczycie też na filmiku,
Mi się wydaje, że z 35 minut graliśmy, bo graliśmy wtedy pierwszy raz.
czy tak, ty grałeś pierwszy raz, dokładnie.
Ja grałam wtedy, no.
Jeśli chodzi o długość, no to na 4 osoby troszkę się ona będzie dłużyła, z tego względu, że jest dosyć dużo rzutów, kombinowania, ale nie będzie tak się dłużyła jak zwykła terraformacja, przynajmniej mi. Mamy 2 z 3 celi, które musimy osiągnąć. Będziemy się ścigać o te cele tutaj, które są 3 na grę, to żeby to szybko zakończyć.
Mhm.
Także dosyć w miarę płynnie chodzi. Co prawda na dwóch w sumie najlepiej ona chodzi. Solo mamy 50 rund. No a na czterech troszkę się pomęczymy. Troszkę dłużej nam zejdzie, może nie pomęczymy, ale troszkę dłużej nam zejdzie i troszkę ciasno się będzie.
Mhm.
Nauka gry jest w miarę prosta, bo mamy dwie opcje, czyli mamy turę produkcyjną, czyli to, co będziemy rzadziej robić. Możemy sobie zachować 3 kości, przeważnie będziemy tak robić, że te 3 kości będziemy mieć. Odrzucamy dowolną liczbę kart z ręki i dobieramy do 5, czyli sobie czyścimy rękę jak chcemy. I później rozpatrujemy produkcję, czyli wszystko to, co ma taki symbolek tutaj z kością, bierzemy sobie. No i to, co się będzie działo na więcej graczy, czyli jeśli nam będzie brakowała jakaś kość, będziemy sobie brali tego jokera, ten znak zapytania, tak? Tylko tu jest taki myk, że jeśli będzie nam brakowało dużo kości, to i tak weźmiemy ten jeden znak zapytania tylko. Na dwie osoby to już rzadziej się będzie działo, ponieważ tych kości jest w miarę dużo, nie? Także na 4 graczy to będzie się dosyć często działo i będziemy musieli wyczekać moment, kiedy będziemy mogli sobie wziąć te kości. Później odświeżamy sobie niebieskie karty i to było praktycznie wszystko z nauki i fazy produkcji, a tura gracza jest taka, że wykonujemy sobie akcję pomocniczą, czyli bierzemy kostkę, obracamy kostkę obok karty i mamy akcję główną. Z akcji głównej możemy zrobić znów fazę pomocniczą, możemy sobie kupić kartę, możemy zrobić standardowe te projekty, tak jak w dużej terraformacji mieliśmy. Do tego mamy karty, które będziemy sobie niebieskie będziemy tapować, czerwone to są natychmiastowe, no i te zielone, które będą do produkcji nam dodawały i to by było praktycznie wszystko z nauki gry. Nie?
Mhm.
Czyli jak znacie tamtą wersję, to tam po prostu
Bez problemu w to zagracie.
parę szczegółów sobie dojdziecie i to będzie już.
Mhm.
No i ostatnia standardowa opinia.
Znowu ode mnie.
Od Ciebie, no, żebyś nie popróbowała.
<laughs> No gra, no to jest stworzona dla mnie, bo ja bardzo lubię właśnie produkować po coś, wykonywać właśnie tak te zadania, żeby zdobyć kartę, więc coś dla mnie, też budowanie na planszy, Też jest dosyć proste, no bo mamy wszystko zapisane na karcie i też fajnie to punktuje.
Mhm.
Na pewno te dodatkowe rzeczy, czyli te kulanie kostkami trzema, aby zdobyć, no i wykonywanie tych zadań pod ten symbol na pewno jest ciekawe i wtedy się bardziej skupiam na tym, żeby właśnie zrobić, żeby jak najwięcej punktów, to tak, jak najwięcej punktów mieć.
Punktowały, nie?
Zadania te dodatkowe, jak ty to mówisz, nie bonusy, jak to powiedziałeś?
Cele. To są jakieś projekty, jakoś się to nazywa.
Cele, no cele też dużo, dużo, tytuły.
Tytuły, o.
No to one też dużo dają frajdy w tej grze. Ogólnie ciekawa, fajna gra. Co mam powiedzieć? No to jest coś dla mnie.
Na ile oceniasz według BGG? Od straszna do super.
Ze względu na to, że jest takie... Ja bym dała na 8, ze względu na to, że wszystko jest takie małe.
Ósemkę, tak.
Tak, ogólnie bym dała 9, jeżeli chodzi o grę. O grę, o granie.
O granie samo.
Ale ze względu na to wszystko, że wszystko jest takie małe, że te karty są takie małe, że ta plansza jest taka mała, no to troszeczkę musiałam obniżyć. No bo ja jednak lubię, jak jest prawie na całym stole, że to widać, a to jest takie małe, drobne.
Do pociągu.
No nie do pociągu może nie, ale gdzieś na wakacje, żeby tak szybko rozłożyć.
No to jest też plus tego, nie? Że
Na pewno kości mi się bardzo spodobały i to jest fajne. Lubię kości, lubię zbierać, lubię produkować, więc coś dla mnie. Taka jest moja opinia.
tak.
Mam się jeszcze jakoś zagłębić?
Możesz porównać tą do tamtej.
No niestety muszę powiedzieć, że pierwsza wersja jest najlepsza.
Pierwsza jest najlepsza. Dobra, będziemy może kiedyś nagrywać tą pierwszą wersję, to <laughs> zobaczymy. Jak sobie przypomnisz, jak się tam gra.
No to jest ciekawe, ale nie no, pierwsza wersja pamiętam bardzo dobrze.
No wiem, graliśmy kupę razy, nie?
No.
Dobra, ja wam tutaj nie będę już przyciągał, czyli dla mnie to jest siódemka. Z tego względu, że jest to, dla mnie to jest, jak to się mówi przy kościach, festiwal losowości. Czyli tak, nie możemy z góry sobie za dużo zaplanować.
<laughs>
Oczywiście, no, możemy gdzieś tam na 3 tury do przodu, ale jak coś sobie planujemy tak, żeby to już wyszło natychmiast, no to przeważnie nam nie wyjdzie z tego względu, że mamy te kości i sobie musimy to kulnąć.
Mhm.
Gdzieś tam sobie zaplanujemy. Standardowo my gramy to jako wyścig, z tego względu, że gdzieś tam ja w tą pierwszą wersję jak grałem, to grałem na początku głównie solo, zanim Lidkę nauczyłem, a solo polega na tym, tak samo tutaj polega, że ścigamy się z grą, tak? Tu mamy 50 rund, żeby zakończyć. Tam już nie pamiętam ile było rund, ale w tej wersji też było tak, że po prostu musimy jak najszybciej spełnić warunki. No i tu praktycznie ja cały czas gram w tamtą i w tą tak samo, że muszę jak najszybciej spełnić te warunki. Przez to ta gra się nie rozwija, tak?
Czyli nie schodzi nam cała talia, praktycznie tak jak jest przy tamtej, nie musimy pilnować 80 kart, które krążą na stole. I ta gra jest w miarę ciekawsza, bo za każdym razem coś innego się dzieje.
Mhm.
To jeśli bym porównywał solo to, a tamto, to tutaj to solo lepiej działa dla mnie, bo przez tą losowość to jest się dosyć dużo dzieje, nie możemy tak wszystkiego zaplanować. Jeśli bym miał te niebieskie karty, to są troszkę nierówne. Czasami wyjdzie komuś dosyć fajna, a czasami są takie dosyć słabe. Co bym tu jeszcze mógł powiedzieć? Tak jak Litka mówiła, tyci wersja, no, ma to jakiś urok, ale też bym wolał, żeby ona była ciut większa albo
Chociaż ta plansza.
standardowych rozmiarów. No plansza jest taka, bo taka wchodzi do pudełka akurat tego, nie?
No wiem, no rozumiem, ale no jest za małe, dla mnie to jest za małe.
To jest ten cały mek, nie?
Wiem, że powinnam okulary mieć.
No taka jest specyficzna, ale na czterech graczy, jak tutaj sobie każdy tak siądzie przy tej planszy, to tak wygląda to troszkę dziwne, tak czterech dorosłych osób patrzy na taką malutką planszetkę, która jest tutaj i kombinuje.
<laughs> Takie małe. Ale ja mówię, że ja okulary powinnam mieć, ale rozumiesz, i jest to i tak dla mnie małe.
No tak, ale no,
Dobra, nie mam tych okularów teraz na sobie.
tak, no to jest ten minus taki, no ale
I te karty też o te troszeczkę, to tam jest ile?
no,
Centymetr? Pół centymetra brakuje?
nie, to jest jakiś tam jeden rozmiar czy dwa większy, nie? Powinno być.
No.
No, ale jeśli chodzi o to, no to tak, to też muszę przyznać, że ciut to mało wygląda. Kostki tak wyglądają nawet nienaturalnie na tym planszy, bo to tak te kostki są,
Kostki fajne, no. Tak. No to też troszeczkę powinny być większe te choinki i miasta.
ale z drugiej strony dobrze, że te kości nie pomyśleli i nie zrobili ich mniejszych, nie, pod planszę, bo to wtedy już by tak traciło
O, to ale to by było, nie.
troszkę sensu traciło. W pudełku jest troszkę powietrza, także może wejdzie jakiś dodatek do tego, bo Ekspedycja Ares miała dodatek.
Mhm.
Od razu Wam mówimy, że Ekspedycja Ares Wam nie nagramy, bo to była słaba gra, tylko przeleciała przez dom. Tak?
Tak? To ja nawet nie widzę.
Tak.
Marek mi tylko daje dobre gry. <laughs>
Tak, wpadła i wypadła. Także to tam, przynajmniej dla nas, to karcianka, my tam karcianek za bardzo nie lubimy, ale no mówię, weszła i wyszła w domu.
A nie mów, bo ja czasami lubię karcianki.
No tak, no ale no ta ona była tak.
A jak się buduje?
No tam się coś robiło, ale no to nie było aż takie, żeby to się, nawet mi się nie chciało no, uczyć ciebie i zostawiać tego, nie?
Albo, no, pozostawić. Rozumiem.
Nawet na kanał nawet nie wrzuciłem.
Mhm.
Wracając do tej, jeśli jesteście fanami Terraformacji Marsa, no to to jest taki tytuł, który musicie sprawdzić. Może Wam przypadnie do gustu. Wiem, że dużo osób ją wymieni na, dużą wymieni na to, bo jest szybsza. To jest też dosyć duży argument w porównaniu do tamtej. Na tamta już ma już trochę lat. Jeśli macie wszystkie dodatki, no to tamta gra może trwać długo, chyba że gracie ze mną.
<laughs> To prawda.
No bo ja się ścigam o te warunki i psuję Wam całą grę.
Tak, trzeba jak najszybciej.
Tak, żeby jak najszybciej to wszystko zrobić.
To prawda.
Ja polecam Wam sprawdzić na pewno tą grę. Jeśli chcecie sobie zobaczyć, no to pewnie jutro, czyli jak dzisiaj to oglądacie, no to jutro będzie na kanale. Jeśli to oglądacie później, no to na kanale będzie już gameplay, możecie sobie sprawdzić. Ja na pewno zagram solo, zobaczyć, jak to solo działa. Ja solo przeważnie przegrywam, ale Wam nagram, jak to działa. I co? I to by było praktycznie wszystko. Coś jeszcze chcesz dodać?
Ja chciałam powiedzieć, że no niestety mnie Marek... Co? No wygrałeś, pokonał.
Pokonał. <laughs> Niestety pokonał.
Niestety mnie pokonał 31 do chyba 45 jakoś.
Nie wiem, ale nie było jakoś tam miażdżącej przewagi, tak?
Nie pamiętam.
Że to nie było jakoś tak, że ja sobie coś tam pykałem, a Lidka, no na celach cię, na pewno cele nie przypilnowałaś, bo ci uciekłem.
Jakoś tak było. Uciekłeś mi. No, nie skupiłam się w ogóle na tym.
Z tego to wyszły. Te cele też są troszkę nierówne, bo niektóre cele mają po prostu takie, że musimy mieć 7 tych samych kości, no to potrzebujemy, patrząc na to, 7 tur, żeby zebrać 7 na przykład zielonych kości.
Ale na pewno były takie momenty, gdzie ja byłam taka już przytłoczona, że nie chciało mi się kulnąć to, co chciałam.
No tak, no bo to też troszkę musimy, albo zaryzykujemy i weźmiemy tą zieloną kość i chcemy mieć łapkę i kulamy i albo wyjdzie nam łapka, albo mamy listę, który nam nie jest potrzebny w tym momencie i tracimy turę, tak?
Tak. Ale był taki moment właśnie w grze.
No, że jak właśnie nie przeskoczymy tego, Lidka grała akurat pierwszy raz i nie
Nie kulnęło mi się tak, jak chciałam.
no jakby to powiedzieć,
Nie trafiłam?
nie powstrzyma ryzyka kulania, tak?
Nie powstrzymam, no, ryzyka, tak.
I stwierdzi, że no dobra, muszę odrzucić kość, żeby sobie ustawić te łapki w końcu.
No ale był taki moment, że ja traciłam chyba z dwie tury, bo kulałam, cały czas kulałam.
Tak, bo kulałaś. Tak. Ja zrobiłem już produkcję raz bodajże, drugi raz produkcję, a Lidka cały czas sobie dobierała i chciała wykulnąć się.
Tak. A ja tylko jedną, tak, jedną chyba, albo dwie produkcje, bardzo mało produkcji zrobiłam, mało produkowałam.
No tak, i to by się nie opłacała ta produkcja, bo też jak nie pobierzemy sobie tych kart, tych zielonych, gdzie będziemy mieli te kostki, no to nam się ta produkcja, kurczę, nie opłaca odpalić, nie?
Nie, nie opłacało mi się. No, no dzisiaj takie po partyjce w sumie, no, ciężko.
No. Bo tak w sumie no mamy trzy kości, produkujemy i tracimy turę, żeby pobrać trzy kości po prostu, no to tak to słabo nam wygląda, nie?
Ale też miałeś taki moment początkowy, że kulałeś, kulałeś, zbierałeś, zbierałeś. Miałeś pełno tych kostek.
Tak, no bo nie mam, bo chciałem sobie wykulać tą jedną kartę, co mi dosyć dużo dawała z produkcji, no i to tak praktycznie wygląda. No, zbieramy te kości, zbieramy, zbieramy, zbieramy na początku, a jak już ten silniczek nam się troszkę rozpędzi i mamy tych kości już do pozbierania troszkę, no to tak będziemy sobie już później odpalać dosyć często.
I mało, mało budowałam.
Tak mało budować.
Tak, mało budowałam. Ale wiecie, to jest pierwszy raz, to trzeba aż wyczuć grania.
Bo to budowanie też jest tutaj specyficzne, tak? Tam budowaliśmy i te kosteczki nasze zaznaczaliśmy, co jest nasze. Tutaj nie mamy tego, I tu już tak nie kuje w oczy, tak? Bo jakbyśmy grali w tamtą wersję i było na przykład gram niebieskimi i pełno niebieskich na planszy, no to Litka by kuknęła, kurczę, muszę coś budować, żeby było coś mojego na tej planszy, nie?
A kiedy graliśmy w tę terraformację Marsa?
No, kupę lat temu.
3 lata, 4 lata temu?
No, ty grałaś tak, a ja gram na internecie, nie?
Jeszcze w Poznaniu, nie? No to tak.
Sobie.
No ale z Patrykiem to łupaliśmy chyba, nie?
No, tak, te planety tak dosyć aktywne.
Ale ja pamiętam, że tam goniliśmy właśnie, żeby jak najszybciej podnieść temperaturę i żeby tutaj to jest tlenek, nie?
Tak. Ten. Mhm.
Powietrze, tak, żeby jak najszybciej tam przesunąć, terraformować to.
No, terraformować po prostu, nie?
A tutaj nie wiedziałam, znaczy wiedziałam, no wiedziałam o to, że są tutaj cele, no nie wiem, no muszę to jeszcze parę razy pograć.
Nie wiedziałeś, jak to rozgryźć. Bardziej. No, nie wiedziałeś, na czym się skupić, co tutaj się dzieje, z czym się zazębia.
Na czym się skupić? No właśnie.
Bo tutaj też tak nieoczywiście się to wszystko zazębia.
Bo jak podwyższasz się, to masz te 2 punkty i coś, nie?
Brzydko mówiąc.
Dodatkowe ewentualnie.
No, ewentualnie no, masz tutaj te dwa bonusy i tam trzeci, nie?
No tak, no te kostki, nie?
Tak, no wszystko co podnosisz, no to dwa punkty zwycięstwa dostajesz, nie?
Mhm. To dużo daje, nie?
Tak.
Te właśnie te cele.
4 punkty. No to tak robisz przy okazji, nie? No oczywiście na początku patrzysz, co tam jest, no i tak przy okazji, no.
Mhm. No ja szukałam tych kart, które mają konkretnie te,
No to jest dosyć, dosyć dobra taktyka, no bo symbole.
jak to się nazywa? Symbole, no konkretne symbole i nie trafiały mi się w ogóle w rękę. I też nie wiem, czy widziałeś, ja miałam bardzo dużo kart.
No bo tutaj
Znaczy bardzo dużo kart miałam.
no miałeś dużo. Miałeś, no ale nie robiłaś produkcji, czyli nie czyściłaś sobie tej ręki, nie?
No ale widziałeś, jaką słabą miałam produkcję?
I to też jest, pamiętasz, z tamtej gry, bo tam się ciężko pozyskiwało te karty, nie?
Tak, a tutaj jest tak łatwo, za łatwo.
A tu tak dosyć odrzucamy kosteczkę, bierzemy sobie dwie karty. Już pyk, mamy dwie karty.
No.
Nie? Na końcu na produkcji odrzucamy sobie te, co nam nie pasują, bierzemy sobie do 5. To jest dosyć fajne, nie?
Mhm.
Mamy karty z badań, które możemy sobie tapnąć i dostajemy sobie kartę, nie?
No to te niebieskie karty bardzo fajnie działają.
No to są takie odpalanki, nie?
Dużo dają. No, w szczególności te na przykład, że tam mieliśmy, że odrzucaliśmy chyba jedną kość, te i 3 przekręcałam na przykład, nie?
I 3 przekręcałaś. No to jest mocne, to jest mocne akurat, no.
Dobra, bo byśmy się rozgadali, jeszcze byśmy gadali pewnie o tej grze.
Dobra, no byśmy gadali, gadali, a pewnie już nikt nie ogląda.
<laughs> Dobra, <laughs> i nie słucha.
No i nie słucha, dokładnie. To co? To wszystko.
Wszystko, dziękujemy.
Dzięki i do następnego.
Do usłyszenia następnym razem.